No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi, yeah! And welcome back to three sixty Videos. Dzisiaj zaprezentujemy sobie nowy japoński trzysta sześćdziesiąt horror video. Dobra, ja tutaj zakładam okulary V R i napierdzielamy. Dobra, co my tutaj mamy? Jakiegoś Japończyka, który... O kuźwa, ktoś tutaj coś do mnie teraz powiedział. Dobra, no ktoś tutaj coś próbuje... Co to jest, kuźwa, ty? Co to są, kuźwa, za ręce? Patrzcie to, pa. I zmył to. Dlaczego on to zmywa? A to co, on jest jakimś... Aha, bo on teraz jest na takiej sofie, którą można zmyć. Ciul, ty, patrz, co to tu jest, ty? Ej, ale nie wychodź. Nie, nie wychodź. Nie zostawiaj mnie samego. Nie zostawiaj mnie samego. To jest, to jest najgorsze, co możesz teraz zrobić. Shit, kuźwa. Nie, nie zostawiaj mnie, no kuźwa, dlaczego ja teraz sam tutaj zostaję, no? O kuźwa, ciarki zaczynają przechodzić. Ciarki zaczynają przełazić. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, kim ty jesteś, ty? Co to jest, kuźwa, The Ring? Co to jest, kuźwa, The Ring? Co to jest, kuźwa? O ja pierdzielę. Ona chyba nie wie, że my tutaj jesteśmy, prawda? Patrz to. Patrz to. Ona wie, że my tu jesteśmy, czy nie? Nie, co ona teraz do telewizora wejdzie? Nie, my, my teraz jesteśmy w telewizorze, co jest grane? Gdzie ja jestem teraz? Co, co to teraz się stało? Kuźwa, co tu się dzieje, powiedz mi? Nie. O, przyszedłeś z powrotem. A, ona chyba teraz do telewizora weszła, tak mi się wydaje. Nie? Kuźwa, patrz to. Dobra, przyszedł z pracy, jak typowy Japończyk, po dwudziestu ośmiu godzinach. Dobra, tam ma jakąś sypialnię. On chyba będzie tam... Tak mi się wydaje, że on tam będzie. Znaczy ona, to chyba była y, Samara, czyli Sadako po japońsku. Coś mi się tutaj zaplątałem. No i co? Ej, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? To jest grane. Ja pierdzielę! Kuźwa, ja wiedziałem, że ten japoński horror będzie straszniejszy niż ten Five Nights at Freddy's Challenge, co ostatnio żeśmy oglądali. Gdzie mam teraz patrzeć? Co tutaj na telefonie sobie patrzysz? Nie wiem, czy mam dla ciebie, kolego, patrzeć, czy co? Co? Znowu ktoś coś do mnie powiedział. Shit. I pewnie będzie za plecami stała.
Ja pierdzielę! Ja pierdykam, ty! Ale się kuźwa przestraszyłem, ty. Koniec. Koniec, ale się kuźwa przestraszyłem, ty, to był kurde taki, to był taki mały, taki, to był taki teraz krótki odcinek, kuźwa, to było takie straszne. Ja wiedziałem, że te japońskie horrory są najstraszniejsze, ten Five Nights at Freddy's Challenge, co, co ostatnio oglądaliśmy, nie było aż takie straszne, ale teraz to naprawdę. Mam nadzieję, że wam się to, ten filmik teraz podobał, mam, mam nadzieję, że wam się w ogóle ta seria trzysta sześćdziesiąt video podoba. Mam nadzieję, że zostaniecie razem ze mną. Dobra, dzięki, że subskrybujesz, dzięki, że komentujesz, dzięki, że oglądasz i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć! Ja pierdzielę, co to jest? To jest Freddy? To jest Freddy! <laughs> Okej. Kto? Kto? Kto tam? Kto tam kurwa był?